Witajcie w Holokronie. Nowe seriale przyniosły nam sporo nowości ze świata Gwiezdnych Wojen, przy okazji rozbudowując nieco parę mniej dotąd znanych postaci. I dzisiaj o jednej z nich, czyli mistrzyni Yaddle. Materiał dotyczyć będzie kanonu oraz legend. Zapraszam. Kanon. Yaddle urodziła się w 509 roku przed bitwą o Yavin. Miała więc prawie pół wieku na nauki ścieżek Jedi. Należała do tego samego, nieznanego i tajemniczego gatunku, co legendarny Jedi Yoda oraz wciąż nie do końca poznany Grogu. Okazało się, że jest wrażliwa na moc i została zabrana do świątyni Jedi, aby szkolić się na rycerza. Ostatecznie awansowała do rangi mistrza i otrzymała miejsce w Najwyższej Radzie Jedi, w której pozostała przez jakiś czas. Yaddle wyszkoliła wielu padawanów, w tym Oppo Rancisa, który ostatecznie zajął miejsce obok niej w Wysokiej Radzie. Yaddle poświęciła dużo czasu na naukowe przedsięwzięcia, spędzając dużo czasu na studiowaniu w archiwach Jedi. Mimo to była również aktywną Jedi w terenie. W erze Wielkiej Republiki Yaddle była odpowiedzialna za młodzików Jedi. Około 231 roku wzięła urlop naukowy na Krąg, ale w końcu wróciła do swoich obowiązków wcześniej niż się spodziewała, gdy zdała sobie sprawę, że tęskni za naukami młodych pokoleń. Po powrocie do świątyni Yaddle spotkała rycerza Jedi, Vernestrę Rau, którą kiedyś uczyła jako nowicjuszkę. Była to jedna z wielu przyjaźni, które przetrwały próbę czasu, Yaddle była bowiem nauczycielką wyjątkowo lubianą. Podczas inwazji na Naboo w 1932 roku Yaddle była obecna w komnacie Rady Jedi wewnątrz świątyni na Coruscant, kiedy inny mistrz Jedi, Qui-Gon Jinn, przedstawił Najwyższej Radzie Jedi, że Sithowie powrócili do galaktyki. Wkrótce po tym spotkaniu mistrzyni towarzyszyła Jinnowi przez świątynię, gdzie spotkali również Dooku. Yaddle jednak uspokajała i apelowała o zachowanie rozsądku, w końcu pojawienie się Sitha nie było aż takie pewne. Niemniej nikt nie dostrzegał zbliżającego się mroku, przed którym Dooku swojego czasu ostrzegał Radę. Wtedy jednak nikt nie słuchał, a teraz było już za późno. Yaddle była później obecna podczas oceny Anakina Skywalkera, nie wyraziła tu jednak żadnych konkretnych uwag. W następstwie bitwy o Naboo Yaddle zdecydowała się przyjąć mniej aktywną rolę w sprawach Jedi i ustąpiła z Rady. Po śmierci Jinna zaskoczył ją fakt, że Dooku nie będzie obecny na pogrzebie swojego padawana. Śledząc go, odkryła, że ten spiskuje z Darth Sidiousem. Postanowiła więc konfrontować się z dawnym towarzyszem i jego nowym mistrzem. Yaddle ostatecznie wdała się w pojedynek na miecze świetlne z Dooku, kwestionując jego moralną postawę. Jednak Dooku pokonał ją w pojedynku, twierdząc, że chce tylko zaprowadzić pokój i porządek w galaktyce. Yaddle przypomniała mu, że tak wielu już cierpiało z powodu tego, co nazywał porządkiem, ale Dooku pozostał niewzruszony.
Następnie zabił mistrzynię, czyniąc kolejny krok ku ciemności, ku wielkiemu zadowoleniu Sidiousa. Yaddle była bardzo znana ze względu na swoją wielką mądrość, zachowując przy tym cichą postawę, cierpliwość i życzliwość. Yaddle miała kasztanowe włosy, które nosiła w parę długich warkoczy, zielono-złote oczy, zieloną skórę i wzrost wynoszący 61 cm. Była bardzo oddana ideałom Jedi, a także współczująca i wyrozumiała, oferując Dooku szansę na odkupienie po przyłapaniu go na spisku z Darth Sidiousem. Choć lojalna wobec spraw Jedi, to podobnie jak Dooku, Yaddle stała się krytyczna wobec porządku do tego stopnia, że zrezygnowała z miejsca w Najwyższej Radzie. Wierzyła, że Rada powinna była wysłuchać Dooku i że śmierć Qui-Gon Jinna była niepotrzebna. Yaddle była biegła w mało znanych i śmiercionośnych mocach Jedi, takich jak Morichro, starożytnej sztuce, która umożliwiała użytkownikowi spowolnienie funkcji organizmu przeciwnika aż do jego śmierci. Wykorzystywała formę trzecią walki mieczem świetlnym, korzystając z zielonego ostrza. Legendy. W legendach postać ta ma nieco inną historię i istnieją pewne znaczne różnice. Prawie 300 lat przed bitwą o Yavin, rycerz Jedi Polwin Kut i jego padawanka Yaddle zostali wysłani na planetę Koba, położoną w kosmicznym regionie kolonii. Zostali wysłani, aby wyzwolić planetę z rąk wodza zwanego Tulak, który bezprawnie trzymał planetę w swoim tyrańskim uścisku. W wyniku walk mistrz młodej Yaddle został zabity, pozostawiając Jedi na pastwę wrogów. Yaddle została schwytana i uwięziona w komorze głęboko pod ziemią, a następnie torturowana przez Tulaka. Jedi jednak była nie do złamania. Tulak postanowił więc trzymać ją w więzieniu tak długo, jak to będzie koniecznie. Yaddle spędziła tam ponad 100 lat, stając się zapomnianą legendą. Czas ten spędziła na smutnej medytacji i naukach walki kijem, mając za towarzyszy jedynie żyjątka, które zakradały się do jej podziemnej nory. Yaddle pogodziła się z faktem, że nie mogła uciec. Takowa możliwość jednak w końcu nastąpiła. Trzęsienie ziemi spowodowało niewielką lawinę w jamie Yaddle i po raz pierwszy od ponad wieku młoda padawanka Jedi ujrzała światło dzienne. Szczęście Yaddle z ostatecznej ucieczki nie trwało długo. Wyczuwała wokół siebie cierpienie i rozpacz. To, co pozostało po różnych klęskach głodu i zarazach, zostało teraz zdziesiątkowane przez trzęsienia ziemi. Yaddle nie tylko wybaczyła oprawcom i kolejnym pokoleniom, które je więziło, ale pomogła mieszkańcom, odmawiając powrotu do świątyni, póki jej misja na planecie nie dobiegnie końca. Kiedy Yaddle wróciła w końcu do świątyni Jedi na Coruscant, Rada ustaliła, że osiągnęła ona jedność z mocą i nie potrzebuje żadnego dodatkowego szkolenia. Rada zaproponowała, aby Yaddle została wzniesiona na stanowisko mistrza i zaoferowała miejsce w Radzie, mimo że wciąż formalnie była padawanką.
O dziwo, mistrz Yoda, czując, że jest to zbyt silne odstępstwo od typowego kodeksu Jedi i treningu, był jedynym członkiem Rady, który był przeciwko awansowi Yaddle. Jednak poprzez zbadanie jej historii i szybki wgląd w swoją przyszłość, Yoda wycofał się i pozwolił mistrzyni dołączyć do szeregów Rady Jedi, mimo że nadal miał pewne wątpliwości. Po zostaniu mistrzem, Yaddle trenowała dziesiątki padawanów, zajmując się mniej więcej tym samym co w kanonie, tyle że miała tutaj przy okazji różne przygody, które poznacie m.in. w komiksach serii Jedi Council, Acts of War oraz w książce Maska Kłamstw. Yaddle została ostatecznie mianowana przewodniczącą Zgromadzenia Bibliotekarzy, współpracując z kuratorem Ashką Bodą, aby utrzymać rozległe zbiory różnych holokronów, zwojów i artefaktów Sithów w świątyni Jedi, a także zbierać i studiować nowe książki i artefakty w celu zwiększenia liczby uczących się Jedi. Pod kierownictwem Yaddle zgromadzenie powiększyło kolekcję i dokonało kilku ważnych odkryć. Kiedy nie było jej w świątyni Jedi, Yaddle przebywała w pomocniczym ośrodku szkoleniowym Jedi w Kamparas, oferując ważne lekcje inicjowanym, którzy nie mieszkali w świątyni na pełen etat. W 26 roku przed bitwą o Yavin Yaddle została wysłana do Małan wraz z Obi-Wan Kenobim i jego padawanem Anakinem Skywalkerem. Ich misja była próbą przywrócenia pokoju na planecie bezprawia. Tutaj też Yaddle poświęciła swoje życie dla ludności planety, używając mocy do wchłonięcia broni biologicznej wypuszczonej przez Grantę Omegę, która to broń natychmiast ją zabiła. W ten sposób też uratowała całe miasto Natan. Yaddle miała 483 lata w chwili śmierci. Była ostatnim członkiem Rady Jedi, który zmarł przed wojnami klonów, a jej miejsce zajęła Shakti. W legendach umiejętności Yaddle są podobne do kanonicznych z paroma dodatkami. Była również znana z posiadania niezwykle rzadkiej mocy światła, będąc przy tym jedynym znanym Jedi w jej czasach, którzy byli w stanie z niej korzystać. Władała pomarańczowym mieczem świetlnym i była biegła w trzeciej i czwartej formie. Yaddle była również doświadczonym pilotem, co pokazała, gdy uratowała swoich kolegów Jedi na Malastare wkrótce po bitwie o Naboo. Mamy tu więc przykład jednej dość dobrze opisanej postaci, której historia jest zupełnie odmienna w kanonie oraz legendach, co tym bardziej czyni ją ciekawą personą. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, czy chcecie, abym omówił dla Was innych bohaterów. Jeżeli tak, to napiszcie o tym w komentarzu. Dziękuję wspierającym serwisu Patronite oraz archiwistom Holocronu na YouTube. Niech moc zawsze będzie z Wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami.